Dzień dobry, moi drodzy. <clears throat> Szykuje się kolejny ciekawy odcinek. Dlaczego? Dlatego, że jedziemy w miejsce, w którym prawdopodobnie, albo jestem prawie przekonany, że nikt nie nurkował, ponieważ jest to kanał Odry na wysokości Sikierek albo Kostrzynka. A ja lubię takie ciekawe miejsca i takie wyzwania, że przede mną nikt tam nie był. Znaczy tak nam się po prostu wydaje z Wojtkiem, że tam po prostu nikogo nie było. A my będziemy pierwsi. Wiem, że wielu wędkarzy jest ciekawych, jak tam wygląda po drugiej stronie lustra. My zresztą też jesteśmy ciekawi, co tam będziemy widzieć lub co zobaczymy. O tyle to jest ciekawe moim zdaniem, że to jest połączone z Odrą, więc w każdej chwili tam może ryba najść albo wyjść. No, w dwie strony. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie. Jeśli nie jesteście ciekawi, też zostańcie. No i widzimy się nad wodą. Bo jeśli się okaże, że nie ma widoczności, no to się już nie zobaczymy. Jesteśmy na kanale w Sikierkach. Okazuje się, że faktycznie jest czysta woda, a więc czekamy na zmierzch, będzie ciemno, przebieramy się i idziemy tutaj do wody zobaczyć, co tu mieszka i jak wygląda dno i ile gumek wędkarze pozrywali. <laughs> Patrzcie, jaka woda. Tutejsi tubylcy i wędkarze mówią, że naprawdę woda jest fenomenalna. No to trzeba to ten fakt wykorzystać, że woda jest fenomenalna i sprawdzimy, <laughs> co tam jest <laughs> po drugiej stronie. Tam jak jest słońce i tam taka bojka, nie wiem, czy to będzie, to jest Odra, a my będziemy tu, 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 tu i tam w prawo popłyniemy, zobaczymy. Dzisiaj takie przynęty będziemy wyciągać z wody. Znaczy to nie są przynęty, że będziemy je wrzucać i sobie wyciągać, tylko dzisiaj z nami jest mój wujek, który jest wędkarzem i zdradził mi, że woda jest czysta, więc to trzeba wykorzystać. Będzie tutaj sobie łapał rybki, a my będziemy je tam na dole oglądać, albo będziemy je mu podczepiać, <laughs> jak nic nie będzie chciało brać.
No tak, tylko jaka się nazywa?
Tylko że z dozbrojką, nie?
Tak, ale o dziwo, że ona jest fabrycznie tu wstawiona, bo nie widzę jej wkładanej.
Tak. Tak, tak.
Ona ma ołów wewnętrzny.
Na co to jest?
No, na okonia, na szczupaka, nie? 14 gram. Dziesiątki, czternastki, ósemki.
Yeah! Zaczynamy tą przygodę. Idziemy w dół. A kuźwa aparat.
Jak powiedziałem, zaczynamy tą przygodę. Kocham takie nieznane wody, bo nigdy nie wiadomo, co cię spotka i co można znaleźć. Pierwszy koleś, niestety martwy. Szczupak taki około 30 cm. Głębokość to 2,5 metra, temperatura wody w granicach 4 stopni. Ciekawie to wygląda, jakby takie obłoczki, tylko żółte. Pierwsza żywa istota, szczupak, długość około 35. Rana na grzbiecie, kormoran lub czapla. Kanał jest dość płytki, więc ptaki mają większą szansę na zdobycie pożywienia. Z początku myślałem, że to nasz szlachetny, jednak nie nasz, ale barwę ma kozacką. Pierwsza guma tej nocy, kanibal dość spora. Zabieram do pudełeczka, niech czeka na swoich kolegów. I tyle było go widać. Next, tato nie wiem i jak się nazywa. To raczej nie płotka. Dajcie znać, jak wiecie, co to za ryba. W dalszym ciągu głębokość 2,5-3 metry. Dno cały czas twarde, widoczność całkiem przyzwoita. Stromy brzeg oraz liczne spady. To kanał w Sikierkach. Kolejne żółte chmury na dnie tego nieznanego kanału. Tak trochę się czuję, jakby ktoś mnie wpuścił w kanał. Niebo spadło na ziemię, powiedział Kłapouchy do prosiaczka. Musiałem sprawdzić tą konsystencję. Byłem ciekaw. Wojtek pochwycił jazgarza. Dość sporo jest ich tutaj. Generalnie ich nie nagrywam, ale uwierzcie mi, że jest ich tutaj bardzo dużo. Jest to bardzo smaczna ryba. Kolejny szczupak. Było widać na jego boku ślad. Zapewne coś chciało go zjeść. Wymiar tego szczupaka to 40 cm. Tak szacuję oczywiście. Oż mi wycedził z główki. Piękna kolorystyka. Mały, ale wariat. 40.
Patrzcie, jaki koleś jest wygięty, ale chyba nie po alkoholu. Tego Wojtek spróbuje zmierzyć. Wojtek i jego czarodziejska miarka. Koleś ma prawie 50 centów. A nie było tego widać. A teraz patrzcie na jego bok. Jakieś pasożyty. Pasażerowie na gapę. Ciekawe co to. Tak, tak, Wojtek, ja to widzę. W zasadzie pasożyt to pasożyt, zawsze jest na gapę. Ten już większy, taka 60. I poszedł jak dzik w żołędzie. Sporo tych szczupaków takich pod wymiar. Pytanie, gdzie są większe? A tu was zapewne zaskoczę. Widzicie te maleństwa? Z początku myślałem, że to jakiś narybek, ale halo, gdzie zimą narybek przy 4 stopniach? Jak się przyjrzeć, to są krewetki. Tak, panie i panowie, krewetki, dobrze słyszycie. Pochodzące z południowo-wschodniej Azji słodkowodne krewetki zadomowiły się w Odrze. Najprawdopodobniej kilkanaście lat temu krewetki należące do tego gatunku zostały wypuszczone do rzeki przez akwarystę. Płotka. Taka pani samotna, gdzie ma pani koleżanki? Zapewne pożarte. No proszę, mamy okonia jak konia. Ciekawe, czy uda się go zmierzyć. No tak ponad 30 centymetrów.
O, następne okonie. W tej części kanału napotykamy na dość sporo kamieni, które są oblepione małżami, co dość fajnie wygląda, a między nimi, jak widać, siedzą okonie. Ten to już ponad 40 może mieć. Jadą gumeczki do pudełeczka. Jedni zbierają pszenicę, żyto, a Wojtek zbiera gumki, takie żniwa gumkowe. Gumek było tak dużo, że Wojtka pudełko się momentalnie zapełniło i już nie było gdzie zbierać. Degradacja. Jak sądzę, szczupak. Inne ryby powinny go zjeść, a on gnije. Ten też w okolicy 40 cm. Głębokość w dalszym ciągu to w okolicy 3 metrów. A to niespodzianka, miętus. Bardziej taki baby miętus. Ale liczy się sztuka. Czadowo wybarwiony, w okolicy 15 cm.
Jego ciutek starszy kolega, a słyszałem, że w kanale ma nie być miętusa, tylko w Odrze. A tu są. Przecież w zasadzie ten kanał to takie drzwi wejściowo-wyjściowe. Koło tej ryby nigdy nie przepłynę obojętnie. Piękna sztuka. Podkowa. Jakiś wędkarz wziął na szczęście i chyba mu nie pykło. Czyżby koza? Niesamowite. Gdzie one się zakopują? Jak tu twarde dno. Non stop. Bita 60. Kolejna niespodzianka dzisiejszej nocy. Sandacz. Błyszczy, jakby dopiero od lakiernika wrócił. Długość około 60 cm. Piękna ryba. Który z panów zgubił? To jest ciekawe. Kto zrobił ślad? Małże. No, małże zbiły się w kupę, no bo wiadomo, kupy nikt nie rusza i popylają przed siebie. A te wjechały na rondo. Świeżynka, pewnie nieudany atak kormorana lub większego kolegi.
A tej co się stało? Jak po walce w MMA. A teraz będzie kozak. Większość kanału to od 2 do 5 metrów. Uważajcie, nasze zegarki właśnie wykręciły już prawie 8 metrów. A to nie koniec. A teraz mijamy przepiękne formacje skalne. Aż się prosi, żeby to było zimowisko ryb. Lin, piękna bestyjka. Długość to ponad 50 centymetrów. Obecnie na budzikach mamy 10 metrów i na tej głębokości spoczywa sobie jakby nigdy nic miętus, ryba paskudnej pogody, tak słyszałem. Paweł to jak poważny wędkarz złapał całusek i do wody. Kolejny gagatek z jednym wąsem. Wojtek pokazuje głębokość 12,3 metra. Aż niemożliwe, że na tak wąskim kanale może być taka głębokość. Jest i większy, tak ponad 70 centymetrów. Wojtek namierzył sandaczyka. Bestia mierzy około 10 centymetrów. W dalszym ciągu jesteśmy na ponad 10 metrów i takie czadowe skały możemy tu spotkać. Aż się nie chce wierzyć, że to kanał. Duża głębokość i duża płoć. Pani płoć. Albo pan. Jesteśmy już po prawie 2 godzinach pod wodą, a końca nie widać.
Nie, jeszcze ja bym z towarów tu jest. Długi ten kanał jest bardzo długi. Ale zaraz zejdziemy jeszcze raz pod wodę.
Trochę się przeliczyliśmy. Plan był taki, że będziemy płynąć maks 100 minut. Niestety końca nie było widać. Paweł kolejnego złapał miętusa, również około 30 cm. Piękne te garbusy. Uuu, ten to konkretny. Takie ponad 40 cm jak w mordę strzelił. Topór strażacki? Dajcie znać w komentarzach, czy to jest topór strażacki. Kończymy na dziś. Czas pod wodą to około 150 minut. Temperatura wody w granicach 4 stopni. Muszę przyznać, że nurkowanie było kozackie, a szczególnie ta dziura na ponad 12 metrów, która zrobiła na nas nieziemskie wrażenie. Ciekawe przeżycie. Tak szybko tego nie powtórzę, bo ciężko tam z widocznością. Na szczęście nam się udało. Mam nadzieję, że Wam się podobało tak samo jak nam. O, w końcu nówka. W sumie spotkaliśmy naprawdę całą masę szczupaków. Nie pokazywałem wszystkich, bo to naprawdę mogłoby się stać nudne.
Połowę żeśmy nie wyciągnęli.
Albo ze 3 razy tyle zostało.
Jeden tygrys duży, zielony. No to jadą chłopaki, ostro. Policjant. To policjant.
A tych małych to też była cała masa. Dziękuję za oglądanie. Do następnego się kuźwa grzejemy, ale zimno. Jeśli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś wesprzeć mój kanał, bym mógł się rozwijać, bym mógł docierać do większej ilości jezior, to możesz to zrobić za pośrednictwem portalu Patronite, jak to zrobił Mariusz, Paweł, Filip i Marek, którym serdecznie dziękuję.